Bo wiecie, bo to sztuka całkiem świeża, gołym tyłkiem siąść na jeża.
Tego spod kaloryfera twojego?
Nie! Nie!
<laughs>
Ej, ale to było złe! Nie! Dlaczego? Dlaczego tak powiedziałam?
To ty powiedziałaś o jeżu.
Nie wiem, ale sama się prosiłaś, no.
Nie! Ja tylko coś przytoczyłam, a ty do tego jeża. Ja już tą martwą ćmą, co mnie zaatakowała, no nie!
Trzeba było przemyśleć to.
Nie, no to tak jak Love Girl z tą martwą ćmą, co mnie zaatakowała, no nie, ja w to nie wierzę.
Trzeba było przemyśleć tego jeża.
Nie, Jezu, coś ty... Ty jesteś niedobra, ej!
Biedny jeżyk.
Ja jestem kochana, odczep się.
Przekochana, ale niedobra.
Dlaczego? No to ty zaczęłaś o
Ja cię